Cześć! Dzisiejszy dzień pod względem przelotów jest bardzo podobny do czwartku. Również dziś nad Polską będą cztery przeloty, raz Starlinki, raz I S S oraz dwa razy Inspiration cztery. Pierwsze na niebie pojawią się Starlinki o godzinie dziewiętnastej trzydzieści jeden. Satelity przelecą z północy na południe mocno po zachodniej stronie nieba. Zaraz po Starlinkach o godzinie dziewiętnastej czterdzieści trzy w południowej części nieba pojawi się statek Dragon. Przeleci w kierunku wschodnim ponad Księżycem, Saturnem i Jowiszem. O godzinie dwudziestej zero trzy podobną trajektorię jak Dragon obierze Międzynarodowa Stacja Kosmiczna, przeleci z południowego zachodu w kierunku wschodnim. Ostatnim przelotem tego wieczora będzie znów Dragon. O godzinie dwudziestej pierwszej dwadzieścia dwa wzbije się ponad południowo-zachodni horyzont i przeleci w kierunku wschodnim. W cień Ziemi wejdzie w gwiazdozbiorze Orła. Pogoda niestety fatalna, chmury obecnie zakrywają cały kraj.